Można wejść do bezpłatnego muzeum pod pomnikiem. King Sejong, król Korei.
Guided by Assistant Commander.
在投入执勤之前，会严格检查士兵的服装、武器、暗号以及身份。各位游客现在所看到的，正是这一历史程序的再现场景。
朝鮮時代の資料では、宮殿を守る将帥たちは勤務に入る前に兵士たちの衣装や武器、身元を確認するなど厳格な手続きを行いました。現在はその様子を再現しています。
현재 파수군이 착용한 군복은 조선 전기인 15세기 복식을 재현한 것으로 문헌고증을 통해 제작되었습니다.
The uniforms are a reproduction from the 15th century.
守门军的军服再现了朝鲜前期15世纪的服饰。
ただいま兵士たちが着用している衣装は15世紀の衣装を再現したものです。 Thank you for your cooperation.
本活动由韩国国家遗产厅主办。拍照结束后，守门军将离场，敬请各位观众理解与配合。
ご来場の皆様にお願いいたします。なお、
발표에 따라 11시 파수군 입직 근무는 취소되었음을 알려드립니다. 여러분의 양해 부탁드리오며 이 점 양지하시어 관람에 착오 없으시기 바랍니다. 안전한 관람 되시기 바랍니다.
Idziemy do świątyni. Pałac Deoksungung. Tylko nie wiem, czy ja dobrze to wymawiam, bo trudno to zapamiętać. Jeden z 5 pałaców największych w Seulu. I tutaj kręcono wiele filmów koreańskich. Dlatego tu przyszliśmy zobaczyć. Tu jest kilka bram takich wejściowych do tego pałacu i sam pałac.
Byliśmy w środku, nie ma klimy, <laughs> ale gorąco jest. Poroztwierany jest z każdej strony, znaczy z dwóch stron, nie? Przód i tył, można tak sobie przechodzić. A nie ma tam nikogo, tylko zwiedzających. Czy takie opinie w internecie są, że dookoła tego pałacu same wysokie budynki niepasujące do otoczenia. Tutaj gdzieś można wypożyczyć koreańskie stroje i można się poprzebierać.
주말 잘 보내요. 주말 thank you. Bye bye. 최고 number one. Thank you very much. Thank you. Korea. 대한민국 코리아. 미스터리. 화이팅. 가자.
Właśnie można przyjść poczytać, tylko to jeszcze zamknięte.
어떤 위협을 가하고 어떤 제재를
Wybieramy się tam na górę.
2층입니다.
Wjeżdżamy zaraz na wieżę, będzie widok na Seul.
본국검은 속칭 신라검 또는 신검으로도 불리었으며 우리나라 고유의 검법으로 신라시대 화랑인 황창랑의 검무에서 유래되었습니다.
To jest ta wieża, na której jesteśmy. Idziemy zaraz do metra. Tutaj jest 23 stacje. Tunele, korytarze, długo się chodzi.
Ciężko się porusza. Bardzo. Znaczy to jest takie jakby proste dla nich, ale dla nas nie. Chodzenia po schodach szczególnie. Cały dzień po schodach. Ja bym powiedziała, że robimy z 5 kilometrów po samych schodach. Góra, dół, góra, dół. Dziennie. A jak robimy 10 albo 20 kilometrów, no ze 20 dziennie robimy kilometrów, to przynajmniej 1/4 to jest po schodach. Ile po schodach? 10 tysięcy dzisiaj kroków po schodach. 10 tysięcy kroków po schodach. Bolą nogi trochę.
A jeszcze 15 do
O 15 do 21 to jeszcze drugie tyle obejdziemy. <laughs> 20 tysięcy kroków po schodach. A głębokość to jest kilka pięter. Kondycję można wyrobić. Chce się pić cały czas, bo jest bardzo gorąco, 50 stopni chyba w słońcu, albo ze 40, może dzisiaj chyba trochę spadła, co? Temperatura, czy ile? Seul jest bardzo męczący dla mnie, bo jest za dużo ludzi. A Warszawa, a Seul to mają tą samą powierzchnię, a u nas jest 2 miliony, a tu jest 9 milionów. Czyli taka jest różnica. Warszawą nie jestem tak zmęczona, a tutaj jest ciężko. Głośno, tak czytając w internecie te wszystkie opinie, to ja myślałam, że tu jest taka cisza, nikt się nie odzywa, wszędzie napisane, że w metrze cisza ma być, że rozmowa przez telefon mogłaby przeszkadzać czy coś, a tam, ale okazuje się, że to jest w ogóle nieprawda. Jeżdżą w metrze, cisza jest i tak dalej, ale to nie jest tak, jak jest w internecie w ogóle, to trzeba przyjechać, zobaczyć. Głośno jest, oni są bardzo głośni, a my to jesteśmy takim spokojnym narodem, tutaj to jest szum. Nawet się ktoś tam, nie wiem, kłócił w metrze, czy tam nie wiem co. No tak jest, bardzo głośno. Może dlatego, że są tłumy i dlatego, bo jakby było 5 razy mniej ludzi, tak jak u nas, to by nie było takiego tłoku i by było ciszej, wiadomo, tak? A tutaj te bazary, to wszystko. Jest to męczące. A Tokio to już w ogóle. Ja lubię duże miasta, ale Seul jest chyba za duży, bo ja nie mogę sobie miejsca tutaj znaleźć. Nie wiem, gdzie jest takie miejsce, żeby gdzieś tak wracać. Jak na przykład w jakimś byliśmy, nie wiem, w Uzbekistanie, jak byliśmy w Taszkencie czy coś, to zawsze można było sobie pójść w jakieś fajne, ulubione miejsce, czy coś, też duże miasto, czy w Krakowie, czy we Wrocławiu. Tutaj to ja nie wiem, bo jest tak duże miasto, że od atrakcji do atrakcji jedzie się godzinę. Żeby zobaczyć tą wieżę z naszego hotelu, to chyba gdzieś 45 minut zajęło nam drogę. W ogóle chodząc między liniami metra to jest pół godziny.
No, ciężko się poruszać. Ale no to fajnie tak zobaczyć. Spróbować jedzenia ulicznego. Wczoraj jedliśmy, dzisiaj ciastka, kawę, jakieś tam kimchi, placuszki. Fajne, fajne rzeczy. Idziemy? Dobra, idziemy. Idziemy, bo długa droga przed nami. Jak to? Długa droga i tłumna. Centrum gier w Seulu. Największe centrum gier Zazang. Tam ten czerwony budynek, chociaż tutaj mamy po tej stronie. Tu możemy jeszcze wejść. Żeby wygrać, to trzeba mieć szczęście. 100 tysięcy wonów. Tak gdzieś ktoś pisał, że może to tak być, że czyli 100 razy trzeba zagrać, żeby coś wygrać, ale jeżeli ktoś 50 razy grał, to może za 50 razem, jak ktoś już 90 razy i my wtedy za tam piątym czy 10. razem, to wygraliśmy, bo to taki był przypadek po prostu. A tak to nie wiadomo. Tutaj wiadomo, że tu nic, bo za duże są za duże to jest, a za mała maskotka. Tu jest też tak nie za bardzo. Jest takie fajne do obejrzenia. Lubię się na to przyglądać, ale grać nie będę. Może raz tylko, nie, nie.
Nie będziesz?
Bo to nie jest, wiesz, Pójdziemy. To jest największe centrum gier w Seulu.
사기, 사기. <laughs> 개짜증나.
아니 돌려 돌려. 아니 이게 꼬인다니까 가빈아. 아빠 꼬여갖고 지금 1,000원 먹었어.
Pan tutaj przekłada, żeby za bardzo nie wylosować. <laughs> Tak układa, żeby nie było za łatwo. Tutaj tak jak w komentarzach, żeby tutaj nie wchodzić, <laughs> bo oszukują. 3 piętra, ale nie ma za wiele tutaj. W internecie tyle filmów jest, że tutaj nie wiadomo jaki salon. My byliśmy w większym koło nas, koło hotelu, więc taki sobie, nie jest duży.
Że tam.
Tu mamy jakieś takie, chyba że chodzi o tą ulicę, że tu jest bardzo dużo gier.
Tak, chyba tak. Tak mi się wydaje, że obok.
Tokio też pokażę, jakie gry będą, tak.
Tam to jeszcze więcej pewnie.
My dzisiaj wszystko stąd wyniesiemy. Jeden ruch czy dwa?
Czekaj, na razie nie.
Jedno. Jedno losowanie tylko. A nie, dwa losowania.
Czekaj.
Pikachu. O, będzie. O nie.
Będzie.
Czy tak?
Dupa.
Nie, on upuszcza.
Tak, chyba tak, niespecjalnie.
Ściema to jest.
Tak. Trzeba było za ten sznurek.
Jeszcze tamto. Tamto jeszcze raz.
To?
To no. Bo to jest za setnym razem w końcu to łapie. Nie, on upuszcza.
Trzeba było za ten sznurek jakoś.
O, to jeszcze kawałek chyba. Ono. Losuję. Co jeszcze? Jeszcze jedno? Tu już nie da rady. O, pani już jest zła, bo tutaj 1 na 10 tysięcy losuj.
I to żółte może też.
Które?
To żółte.
Żółte, o to? Nie, to lepiej. A nie, to nie da rady. To.
To samo.
O, teraz upuszcza. Taki miś. To będzie moja pamiątka z Seulu. Jeszcze? Już nie. Za pierwszym razem udało się.
Dobra, to
A miałam już nie grać. Mówię nie. Od tamtej pory nie gram. Ale dobra. Za 1000, za 3 złote nie straciłam. Ale już więcej nie gram. Jak się rozsądnie gra, czyli raz podchodzisz, raz losujesz i koniec. Więcej nie. Więcej nie, bo nie wygrasz więcej. Trzeba brać i wychodzić. I wtedy nie tracisz pieniędzy. Obserwowałam bardzo dużo osób. Nikt nic nie wygrał. Ja pierwsza chyba tutaj na tej ulicy dzisiaj wygrałam. Ale już nie możemy więcej, bo to nie da się wygrać tak naprawdę. To jest 1 na 10, nie, na 100 losowań. 1 na 100 losowań wygrywa, więc ja dzisiaj miałam szczęście.
kawiarnia.
Szok zakupowy. Wchodzę do sklepu i nie mogę zrozumieć, co tam sprzedają. W tym jednym sklepie, jak byliśmy, to ja nie wiem. Nie wiadomo, co to za jakiś rodzaj towaru. Galeria handlowa przy pomniku Dłonie, o. Tu gigantyczne. A tu zobacz, to jest gigantyczna biblioteka. Ciekawe, jak z góry tą książkę. Ja bym chciała tą z tego regału. Gigantyczne regały ciągnące się pod sam sufit. Niesamowite wrażenie. To książka jest. Myślałam, że to taka figurka. Z przodu wyglądało jak figurka, a z boku wygląda jak książka. Tu w ogóle jest piękna ta galeria. Całkiem inna galeria niż są te galerie na świecie.
Na busaka nie chodzić, tak?
Wioskę Bukchon, Hanok. Stroje można wypożyczyć.
To jest to miasteczko, takie sklepy z pamiątkami, dużo magnesów takich różnych. Można tu przyjechać, zobaczyć przejście do kawiarni, coś napić się. Pierogi z kimchi.
Hello, hi. Only kimchi vegetable.
Kimchi i jakieś właśnie przyprawy. Z fasolą. Placek z fasolą. Miasto podziemne zadziwiające. W metrze mamy taki sklepik z goframi.